Powiem szczerze, że hobby moje, ta pasja samochodowa zaczęła się jeszcze wcześniej przed motocyklami. Może ze względu na to, że mój ojciec pałał sympatią do samochodów i to chyba zawdzięczam jemu tą pasję. Na co dzień jeżdżę busikiem, bo jest bardziej praktyczny i samo spalanie <laughs> tego samochodu jest dużo ekonomiczniejsze. A dla zabawy i tak dla hobby i pasji jeżdżę samochodami rajdowymi. To jest Subaru, Lancer, czasami, no zależy, co się ma. No.
Na koniec zapytam, jak wrażenia z pierwszej sesji zdjęciowej do kalendarza Echa Dnia?
Bardzo fajnie, tylko temperatura też przeszkodziła, bo jest minus 14 stopni i